Baronski kanał Games.pl, witajcie. Niedawno dostarczałem Wam recenzję Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge, natomiast nie mogłem sobie po nim odpuścić ogrania również Cowabunga Collection, czyli zestawu składającego się z 13 starych gier z żółwiami, który ukazał się w okolicach września 2022. Tak jak Wam wspominałem w poprzedniej recenzji, jestem fanem klasycznych beat'em upów z przełomu lat 80. i 90. i choć miałem z wieloma z nimi wtedy styczność, ciężko jest je dzisiaj kupić w rozsądnej cenie, przynajmniej w fizycznej formie, a taką, jak wiecie, preferuję. Cowabunga Collection wydawała się więc być niezłym dealem. Za około 180 zł w dniu premiery dostarcza w sumie kilkanaście gier, z których wystarczyłoby na dzisiaj wyodrębnić nawet jedną, choćby NES-ową część trzecią, czyli The Manhattan Project, by zapłacić za jej oryginalną wersję w fizycznej formie więcej niż za omawiany tu cały zestaw. Dodatkowo twórcy zapowiadali sporo dobrego dla największych fanów: upakowanie kolekcji w soundtracki, koncept arty, okładki komiksów, reklamy czy nawet instrukcje i pudełka oryginałów sprzed blisko 3 dekad. Czy rzeczywiście jest tak dobrze? O tym przekonacie się za chwilę. Zapraszam. A co mi tam powiem od razu, tak jest dobrze, a nawet świetnie. Mało który zestaw klasyków jest tak upakowany w bonusowy content, a do tego zawiera tyle opcji modyfikujących zabawę. Oczywiście skłamałbym, gdybym powiedział, że wszystkimi tutaj zamieszczonymi grami nie wiadomo jak się ekscytuję. Nie oszukujmy się, największe znaczenie i jakość ma tak naprawdę 4-5 tytułów, reszta raczej dla większości z Was to będą tylko ciekawostki. Oczywiście duże znaczenie ma to, z którymi z pozycji zestawu mieliście w przeszłości styczność, bo pewnie to do nich będziecie tutaj najbardziej wzdychali, ale zaryzykuję stwierdzenie, że nawet jeśli nie wychowaliście się na Turtlesach w latach 90., przynajmniej kilka z dostarczonych tu tytułów z przyjemnością ogracie także dzisiaj. Zacznijmy może od tego, co przynajmniej moim zdaniem jest ciekawostką i raczej średnio zestarzało się po latach, a potem przejdę do dużo szerszego omówienia tych najlepszych pozycji. Po pierwsze, bardzo średnio na dzisiaj prezentują się trzy tytuły z klasycznego Game Boya.
Mamy choćby Teenage Mutant Ninja Turtles Fall of the Foot oraz TMNT Back from the Sewers, które na dzisiaj są po prostu topornymi platformówkami z respawnującymi się przeciwnikami i słabym designem poziomów. Nieco lepiej prezentuje się Teenage Mutant Ninja Turtles Radical Rescue, w którym silnik mocno przebudowano, a sama gra konstrukcją poziomów poszła nieco w stronę Metroida, choć może nawet lekko z tym przesadzam. Nie zmienia to jednak faktu, że na teraz każda z tych gier to już raczej tylko ciekawostka z prościutkim level designem i rozgrywką, więc można włączyć na kilka minut, zobaczyć, jak to kiedyś było i to raczej tylko tyle. Kolejnymi grami, które włączycie raczej tylko na chwilę, są trzy wersje Teenage Mutant Ninja Turtles Tournament Fighters, czyli klasycznego mordobicia 1 na 1. Wersja NES-owa to na dzisiaj już śmiech na sali, zresztą nawet w swoim czasie szału nie robiła, bo 8-bitowa konsola nie była w stanie pociągnąć sensownego systemu walki. Faktem natomiast jest to, że jak na możliwości tej platformy, ta wersja Tournament Fighters nie prezentowała się w swoim czasie najgorzej, ale na dzisiaj według mnie jest już niegrywalna. Dużo lepiej prezentują się z kolei edycje na SNES-a i Mega Drive, które w dużym stopniu przypominają Street Fightera 2. Przez niektórych nawet są określane klonami hitu Capcomu i dużo w tym prawdy, bo nawet ekrany wyboru postaci czy poruszanie się po mapie w trybie dla jednego gracza przypomina ulicznego wojownika. Podobnie zresztą jak sam system walki i styl oprawy graficznej. Wyraźnie widać tutaj, co było inspiracją. Nie oszukujmy się jednak, podobnie jak klasyczny Street Fighter 2 średnio zniósł próbę czasu, bo przecież potem ukazało się masę lepszych, bardziej dopracowanych i rozbudowanych części, tak samo Tournament Fighters to w obecnych czasach także tylko ciekawostki do sprawdzenia przez chwilę i raczej odłożenia. No chyba że macie z tym tytułem wielkie wspomnienia i przy okazji macie też znajomych z podobnymi odczuciami. Wtedy sobie pogracie. Cóż, ja z tymi tytułami wspomnień nie mam, nie budzą u mnie nostalgicznych odczuć i na pewno mocno ogrywać ich już nie będę. Kolejne trzy NES-owe produkcje trudno mi jednoznacznie ocenić. Na pewno znajdą się tacy, którzy je wielbią, bo podkreślmy to, w swoim czasie były popularne i jak na możliwości 8-bitowej maszynki bardzo dobre. Sam mam swoje wspomnienia związane z TMNT oraz Teenage Mutant Ninja Turtles 2 Arcade, a jakoś ominął mnie w latach 90. Teenage Mutant Ninja Turtles 3 Manhattan Project. O ile jednak wspominałem dwie pierwsze pozycje dobrze, tak na dzisiaj stwierdzam, że zestarzały się bardzo słabo. Zacznijmy od oryginalnego TMNT, będącego dziwnym połączeniem platformówki z eksploracją mapy. Na pewno sporo z Was miało z tym tytułem styczność, choćby na Pegasusach i go kojarzycie. O ile jednak kiedyś wydawało się, że to całkiem niezła platformówka, to po latach gra jest uznawana za jedną z najbardziej topornych i sztucznie trudnych gier z żółwiami ninja.
Fajne w niej było to, że w sumie dysponowaliśmy czterema bohaterami, więc jak jeden padł, mogliśmy wybrać drugiego. A jako że gra była bardzo trudna i frustrująca, niezbędne z czasem okazywało się wykucie poziomów i rozstawień przeciwników na pamięć. Do tego nieco łatwiej grało się tymi żółwiami, które dysponowały bronią z największym zasięgiem, więc trzeba było podchodzić do gry strategicznie i zastanawiać się, czy zostawiać ich sobie na koniec, czy brać od początku, by stracić jak najmniej energii w pierwszych etapach. Tak czy siak mieliśmy tu dziwnych przeciwników w rodzaju jakichś insektów czy zombie podobne osobniki, a jedynie bossowie nawiązywali do znanej nam kreskówki. System walki i poruszanie się naszymi bohaterami już w swoim czasie było toporne, a wysoki poziom trudności i odradzanie się przeciwników dodatkowo nie pomagały. W Cowabunga Collection bardzo przydaje się możliwość cofania czasu, do czego jeszcze dojdziemy, ale też na teraz mogę stwierdzić jedno. Ta gra jest ledwie grywalna i też według mnie próby czasu nie zniosła. Z kolei przechodząc już do NES-owego Teenage Mutant Ninja Turtles 2 Arcade oraz Teenage Mutant Ninja Turtles 3 Manhattan Project, tutaj również mam mieszane uczucia. Ośmiobitowa dwójka z podtytułem Arcade odwzorowuje tak naprawdę pierwszą część z automatów, natomiast jest od niej dużo gorsza. Pomijam już dużo biedniejszą oprawę graficzną, ale nawet sam system walki i kolizje stoją na dużo słabszym poziomie. Plusem są dwa dodatkowe poziomy niedostępne w oryginale, choćby śnieżny Central Park, ale to dla mnie dalej za mało, skoro gameplay prezentuje się dużo gorzej niż na automatach. Blisko 30 lat temu sam ten tytuł na 8-bitowej maszynce ogrywałem i dobrze się bawiłem, ale to dlatego, że nie miałem wtedy zupełnie styczności z wersją na automaty. Jeśli jednak w Cowabunga Collection mamy wspomnianą odsłonę z maszyn arcade, dla mnie granie w NES-owy odpowiednik traci sens. Po prostu. No i w końcu dochodzimy do Teenage Mutant Ninja Turtles 3 Manhattan Project, z którym wielkich wspomnień sam nie mam, natomiast system walki i złożoność gry w dużym stopniu przypominają dwójkę. Jest w porządku, w swoim czasie mógłbym wręcz powiedzieć, że rządziła w swojej klasie na NESie, ale cóż, moja opinia jest taka, że wszystkie NES-owe części zestarzały się już bardzo mocno i tylko najwięksi fani będą chcieli przechodzić je od początku do końca. Ja trochę pograłem, ale szybko odpadłem, bo jak dla mnie na teraz są one średnio grywalne. Omówiliśmy sobie już z grubsza 9 pozycji i jak sami słyszeliście, marudziłem, że zestarzały się słabo lub co najwyżej średnio. Teraz przejdę jednak do ostatnich 4 tytułów, które są według mnie główną atrakcją tego zestawu. Uważam, że choćby dla nich warto nabyć tę kolekcję i postaram się Wam pokazać, dlaczego do dzisiaj są tak dobre i niektóre z nich są uznawane za jedne z najlepszych klasycznych beat'em upów wszechczasów. Zacznijmy od oryginalnego Teenage Mutant Ninja Turtles z automatów arcade. Aż dziw bierze, że to jest pozycja, która debiutowała w 1989 roku.
Szmat czasu, a jednak wyznaczyła pewien standard, który potem inni twórcy starali się podpatrzeć i wdrożyć w swoich tytułach. Shredder porwał w tej wersji dziennikarkę April O'Neil oraz nauczyciela żółwi i ich mentora Splintera. W automatowej wersji można było grać w maksymalnie 4 graczy i każdy z joysticków był przypisany do konkretnego żółwia. Gameplay był w sumie dość prosty. Mieliśmy jeden przycisk odpowiedzialny za atak, którego maszowanie owocowało kombosem, a do tego skok. Jeśli wcisnęliśmy oba naraz, nasi bohaterowie wykonywali atak specjalny, a do tego mogli też przeciwnikami rzucać, czy wykorzystywać elementy otoczenia w rodzaju pachołków, hydrantów czy wybuchających beczek, by ułatwić sobie walkę z wieloma przeciwnikami naraz. Gra słynęła też z walk z bossami, gdzie wystąpiła praktycznie cała śmietanka złoczyńców znanych z animowanej serii. Każdy oczywiście miał inne ataki i wymagał innej taktyki, choć pamiętajmy też o tym, że w wersji automatowej poziom trudności był sztucznie zawyżony i często jedynym sensownym rozwiązaniem było jedno uderzenie i odskakiwanie, by nie oberwać od oponenta. Wersje arcade, jak to wersje arcade, miały wysysać z nas żetony, a nie umożliwiać dochodzenie na jednym jak najdalej. Podsumowując, wersja automatowa Teenage Mutant Ninja Turtles to zdecydowanie najlepsza wersja pierwszej odsłony beat'em upa i żadna późniejsza konwersja na platformy domowe nigdy nie zbliżyła się nawet swoją jakością do oryginału. Najbardziej popularny NES-owy port pozostawiał, jak już wspomniałem wcześniej, sporo do życzenia, więc w tej kompilacji wersja arcade to najlepszy sposób, aby przypomnieć sobie, jak ta seria zaczynała. Automatowa wersja kontynuacji, czyli Turtles in Time, przyniosła ze sobą w zasadzie więcej tego samego, co widzieliśmy w wersji z 1989 roku. Tym razem jednak żółwie miały ratować Statuę Wolności zamiast April i Splintera. Jako jednak, że sequel został wydany na automatach 2 lata po premierze pierwszej części, był też zauważalnie od niej ładniejszy. Główni bohaterowie oraz ich animacje mocno twórcy usprawnili, podobnie zresztą jak większość bossów i otoczenie, które teraz było jeszcze bogatsze w detale. Pod względem rozgrywki w sumie zmieniło się niewiele i ponownie musieliśmy po prostu przedzierać się w prawą stronę, pokonując kolejne fale przeciwników, ale doszło kilka nowych ruchów, jak choćby możliwość rzucania oponentów nawet w stronę ekranu. Oczywiście również wrogowie dostali po kilka nowych wariantów, a do tego na planszach pojawiały się dodatki w rodzaju choćby dinozaurów, bo głównym wyróżnikiem były tytułowe podróże w czasie, co pozwoliło deweloperom przenieść nas w różne epoki i zaserwować różne tła. Co ważne, w wersji arcade Turtles in Time można grać w 4 graczy naraz.
Z kolei tak uwielbiana wersja SNES-owa Turtles in Time przede wszystkim przyniosła sporo nowości i dodatków względem automatowego odpowiednika, więc nie jest to proste powielenie edycji z automatów. Dostaliśmy kilka zupełnie nowych etapów z nowymi bossami, a rundy bonusowe pokazały fragmenty wykorzystujące słynny tryb graficzny Mode 7, z którego Super Nintendo słynęło. W sumie więc do zaliczenia było już tutaj 10 etapów. Sporo jak na beat'em upy tamtego okresu. Pod względem graficznym gra zaliczyła minimalny downgrade, ale naprawdę mały i ciężko go w ogóle zauważyć, bo objawia się on głównie w animacjach bossów, ale nie jest to mocno widoczne dla przeciętnego gracza. Całość dalej prezentuje się świetnie i dzięki oprawie 2D może podobać się nawet dzisiaj. Jedynym minusem jest absencja trybu dla 4 graczy. Podobno ze względu na ograniczone możliwości SNES-a twórcy musieli ograniczyć grę dla maksymalnie 2 osób. Co ciekawe, w wersji tej, podobnie jak choćby w Teenage Mutant Ninja Turtles 3 z NES-a, używanie specjala zabiera nam nieco paska energii, więc trzeba tych ruchów używać rozważnie i czekać z nimi raczej na bossów. Z drugiej strony gra umożliwia w opcjach wybór, z jaką liczbą żyć startujemy, z 3, 5 lub 7, a do tego zbieramy punkty za pokonywanie przeciwników i każde 200 oznacza dodatkowe życie dla nas, a tego na automatach nie było. Dodatkowo, co ciekawe, niektóre ruchy dają nam więcej punktów, jak choćby rzucenie przeciwnikiem w stronę ekranu, za co dostajemy od razu 3 punkty. Gra jest więc dłuższa i trzeba do niej podchodzić nieco bardziej strategicznie niż do wersji arcade, za co również gracze ją tak uwielbiają. Moim zdaniem zupełnie zasłużenie. To zdecydowanie jedno z najlepszych chodzonych mordobić ever i według mnie główna gwiazda Cowabunga Collection. Jeśli nie macie oryginału w swojej kolekcji, Turtles in Time jest wystarczającym powodem, by sięgnąć po najnowszą składankę od Konami. Przed nagraniem tej recenzji ukończyliśmy zarówno wersję arcade, jak i SNES-ową po 2-3 razy na normalu i na hardzie i na pewno nie uważamy tego czasu za straconego. Ba, jeszcze na pewno do tych tytułów wrócimy. Na koniec zostaje nam jeszcze znany z Segi Mega Drive Teenage Mutant Ninja Turtles The Hyperstone Heist, który w przeszłości sam mocno ogrywałem, choć wtedy jeszcze nie wiedziałem, że poziomy stanowią tu w zasadzie mieszankę dwóch odsłon z automatów arcade, oryginału z 1989 roku i omawianego przed chwilą Turtles in Time. Gra zawiera zupełnie nową fabułę, która oczywiście jest na dzisiaj mocno umowna, natomiast co ważne, dostała też odświeżone i lekko przebudowane poziomy. Na pierwszy rzut oka można też ponarzekać, że etapów jest mało, bo zaledwie 5, co w porównaniu z 10 ze SNES-owej wersji Turtles in Time nie jest dużą liczbą. Zwróciłbym jednak uwagę na to, że levele są dłuższe i mocno rozbudowane.
Pewnym minusem jest natomiast brak możliwości rzucania przeciwnikami w stronę ekranu, czy absencja bonusowych sekcji prezentujących tryb Mode 7 na Super Nintendo, ale to było oczywiste. Podsumowując jednak, jeśli graliście w dwa automatowe beat'em-upy z żółwiami, The Hyperstone Heist nie będzie dla Was czymś zupełnie nowym, ale dla największych fanów serii jest to kolejny tytuł godny ukończenia. Wbrew obiegowej opinii nie jest wcale dużo gorszy od SNES-owego Turtles in Time, ale co warte podkreślenia, jest też najłatwiejszy z wszystkich 16-bitowych odsłon. Bossowie dużo więcej wybaczają, da się ich dłużej okładać bez taniego obrywania co drugi cios, co jednym przypadnie do gustu, a inni pomarudzą na brak wyzwania. Nawet dodatkowe życie, które na SNESie dostajemy po ubiciu 200 przeciwnika, tutaj wskakuje już po pierwszej setce, niejako na zachętę, bo potem już co kolejnego 200 żołnierza. Warto więc grać od razu na hardzie, by wyzwanie było większe. Według mnie Hyperstone Heist to bez wątpienia ważny element Cowabunga Collection i podwyższa jej wartość. Bardzo dobrze, że się tu znalazł. Warte wyróżnienia jest to, że oprócz samych gier twórcy umożliwili nam sporo opcji konfiguracji. Przed rozpoczęciem każdej z produkcji można odpalić specjalne menu, gdzie na przykład w niektórych przypadkach możemy włączyć nieśmiertelność, zwiększyć liczbę żyć, wyeliminować słynne migotanie obrazu albo spadki płynności, które były obecne w oryginalnych wersjach NES-owych, czy też choćby utrudnić sobie grę. Do tego każdy z tytułów da się odpalić w formie samograja. Włącza się wtedy filmik z perfekcyjnym przejściem, a my możemy w każdej chwili go zatrzymać i dołączyć do zabawy. Świetna sprawa, aby poznać choćby najlepsze taktyki na bossów, ale też zobaczyć na własne oczy, że da się przechodzić poziomy zupełnie bez obrywania, co choćby w przypadku platformówkowego NES-owego TMNT pewnie mało komu by się mogło wyobrażać. No i w tych najtrudniejszych częściach serii przyda się też możliwość cofania czasu o maksymalnie 10 sekund, co pewnie niektórym z Was umożliwi w ogóle przejście niektórych z tych gier. O możliwości włączania filtrów obrazu, powiększania okna czy rozciągania do 16:9 nawet nie wspominam, bo to w sumie oczywistości, a i tak pewnie zostaniecie przy standardowym oknie z grafiką po bokach i bez włączania filtrów CRT czy LCD. Tak gry prezentują się zwyczajnie najlepiej. No i na deser zostaje jeszcze oddzielne menu, gdzie możemy zobaczyć tonę materiałów dodatkowych. Od pełnych soundtracków, po skany komiksów, instrukcji, pudełek czy nawet notatek z procesu tworzenia, gdzie na kartkach twórcy zapisywali swoje koncepty czy to, co się ma dziać na ekranie. Świetna sprawa i zaręczam, że jeśli jesteście fanami marki z żółwiami, spędzicie tu sporo czasu. Fajnie, że coś takiego się tu znalazło i to też jest spora wartość dodana tego zestawu.
Podsumowując, Cowabunga Collection to moim zdaniem dla fanów beat'em upów z żółwiami pozycja w zasadzie obowiązkowa. Do pełni szczęścia brakuje tylko, żeby w tym bogatym zestawie znalazł się również wydany 3 miesiące wcześniej Shredder's Revenge, którego recenzję niedawno mogliście obejrzeć na moim kanale, a który to jest wręcz perfekcyjnym wskrzeszeniem tej serii w starym dobrym stylu. Osobiście wolałbym wyższą, na przykład o 100 zł cenę, ale żeby najnowsza część też się tu znalazła. No i jeśli miałbym szukać dziury w całym, to według mnie rozsądniej byłoby, gdyby w Cowabunga Collection znalazły się po prostu wszystkie klasyczne beat'em upy z żółwiami, także te z późniejszych epok, choćby z PS2 Xboxa czy z PS3 Xboxa 360, bo przecież na tych platformach chodzone mordoklepki też się ukazywały. Jasne, jakościowo daleko im było do klasyków z lat 90., ale lepiej pasowałyby tutaj niż choćby trzy wersje Tournament Fighters czy odsłony z Game Boya, które słabo zniosły próbę czasu. Być może chodziło o kwestie licencyjne, ale finał jest taki, że choć Cowabunga Collection to świetna kolekcja warta zakupu, to jednak nie mogę przejść obok faktu, że tak naprawdę to 4, no może 5 tytułów z 13 ciągnie ten cały wózek. Reszta to będą dla zdecydowanej większości z Was tylko ciekawostki, które odpalicie na chwilę i pewnie nigdy już nie włączycie. Biorąc więc wszystkie argumenty za i przeciw, ostatecznie wystawiam temu zestawowi 8 na 10. Według mnie to jedna z najlepszych retro składanek na rynku, mająca właściwie wszystkie opcje i bonusy, jakie fan mógłby sobie wymarzyć. Jeśli graliście w niektóre z tych pozycji w latach 90. i chcielibyście dodać je do swojej kolekcji, macie teraz najlepszą okazję, bo z klasycznych oryginałów często jeden tytuł chodzi po wyższych cenach na aukcjach niż cała Cowabunga Collection. Uważam jednak, że nawet ci, którzy w hity w rodzaju Turtles in Time nigdy nie grali, również powinni spróbować, choć z jednym zastrzeżeniem. Tutaj w pierwszej kolejności polecałbym ograć najnowszą odsłonę, czyli Shredder's Revenge, a potem, jeśli będzie Wam jeszcze mało, sięgnąć po tę kolekcję. Dla mnie obie pozycje to świetne prezenty od Konami i bardzo się cieszę, że dodałem je do swoich zbiorów.